Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na dziewiątej edycji targów Expo Bud, szóstego ósmego września dwa tysiące trzynastego. Jak sami Państwo widzicie, są to targi obejmujące budownictwo, instalacje wnętrza, a na terenie zewnętrznym trwa kiermasz roślin. Ponad osiemdziesięciu wystawców prezentuje wszystko, co służy do budowy, remontu, wyposażenia domu.
Nasze stanowisko oferuje wszystko związane z ogrzaniem, cała technika grzewcza. Zajmujemy się tym od dziewięćdziesiątego drugiego roku. No i zajmujemy się głównie pompami ciepła, piecami, systemami solarnymi. No i to jest nasze główne działanie. Robimy sprzedaż, jak i instalacje.
Co nowego w budownictwie? Jak sami pewnie wiecie, bez przerwy coś się dzieje. Tutaj nie stoimy w miejscu. Tym razem stawiamy na energooszczędność. Staramy się, aby każdy z nas mógł wypracować własną energię elektryczną. Stąd na tych targach znajdziecie Państwo ofertę domów energooszczędnych. A ponadto jak budować tanio, czyli domy z keramzytu oraz tradycyjnie różnego rodzaju materiały, które czerpią swoją energię z powietrza, wody oraz słońca, a także oczywiście oferty banków, czyli jak tanio można wybudować nasz dom, nie posiadając własnej gotówki. Na naszej imprezie znajdują się firmy nie tylko z powiatu gliwickiego, szeroko rozumianego Śląska, ale również przyjeżdżają z Dolnego Śląska, z Łodzi, Częstochowy, ponieważ nasza impreza przyciąga różnego rodzaju firmy. One chcą tutaj zaprezentować się. Tu znajdziecie Państwo produkty najwyższej jakości, a myślę to co ważne, poradę, czyli od razu możecie Państwo porównać te same produkty, ale w różnych cenach. Mało tego, możecie również uzyskać specjalne rabaty, które tylko oferują firmy na naszych targach. Zapraszamy Państwa od dziesiątej do osiemnastej.